Jesteśmy w środku, wchodzimy bezpośrednio do salonu z kuchnią. Mamy tutaj około czternastu metrów kwadratowych, ale świetnie zagospodarowane. Wszystko jest wykonane przez inwestorów na indywidualne zamówienie. Jest nawet wypoczynek dla czworonożnego pupila. Mamy szafkę na wina, specjalna lodówka, przepraszam. No i jest kuchnia wykonana na zamówienie. Myślę, że ja o niej więcej nie muszę nic dodawać. Wy dajcie znać w komentarzach, jak Wam się ona podoba. Jest łazienka, jest tutaj prysznic, toaleta z geberitem, szafka z umywalką, terma, pralka. I tutaj mamy specjalne pomieszczenie na życzenie inwestorów wykonane. Drzwi chowane w ścianie prowadzą nas do takiego pomieszczenia gospodarczego, gdzie są regały, regaliki, szafki i wszystko, co nam na działce jest potrzebne. Jak znajomi przychodzą, możemy tam schować, poukładać i mamy porządek. Tutaj mamy sypialnię, wejście bezpośrednio z salonu. I zaraz Wam powiemy, ile ta inwestycja kosztowała inwestorów i jakie są jej miesięczne koszty utrzymania. Do zobaczenia.